Dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
No, paczka przyszła tutaj. Wartość paczki 200 zł napisane tutaj. Idź tam na chwilę, no ktoś stuka puka. O tu idź tędy, o tu. Weź do obrony.
Dobry. Jeszcze do widzenia wam.
Paczka inna niż wszystkie poprzednie. Wszystko jest podwójnie, więc proszę podzielić sprawiedliwie. Jedyna pojedyncza rzecz to bluza i plecak dla pana Krzysztofa. W zamian za paczkę proszę o modlitwę za Marcina. Nadawcą paczki są trzy osoby z Holandii. Jakub, Marcin i Mirek.
A tutaj... Co to jest?
No buzię zasłania zamiast maski. No nie tak, Krzysiek.
Nie, jak to?
O tak, o tak, no dobrze, o tak.
Jak małe dziecko.
I tak o, no. I z tyłu zapinasz. Nie, tu masz dziurę na gila.
Nie tak. O.
Niżej. Patrz. Właśnie, o to chodziło. <laughs> Krzysztof.
Taka sama papryka.
To jedno dla mnie, dziękuję. O.
Co tam?
Kościelna.
Kościelna biała. Będziesz ministrantem.
Men kare. Nie wiem co to. Papki.
Słuchawki, Krzysiek, takie? I aha, poczekaj, poczekaj, zanim otworzysz. W zamian za paczkę proszę o modlitwę za Marcina.
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie ucz nas na pokuszenie, ale zbaw od złego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.